Cześć, witajcie. Dziś tak krótko, akurat jestem w trakcie wywożenia obornika z kojcy od, od cielaków, tu prosto na pole. Wywożę moim niezawodnym, oj, żeby nie pod słońce, niezawodnym Zetorem siedemdziesiąt dwa jedenaście i starym rozrzutnikiem. Jest to w sumie dla mnie najwygodniejsze, bo łatwo się cofa tam pod oborę. No i prosto, i tak tam muszę ręcznie wyrzucać z kojcy, więc prosto na ten stary rozrzutnik sobie wyrzucam. On i tak do niczego innego teraz nie służy, także z tyłu ma adapter zdjęty i, i wałek oczywiście napędza, samo sobie zjeżdża. Eee, no jestem na działce dwuhektarowej, które, na której będzie siana kukurydza, ale tu nie o tym. W związku z tym, że jak tam rano spojrzałem, jest, jest ponad dziewięćset trzydzieści subskrypcji u mnie już na kanale, z czego no nie ukrywam, bardzo się cieszę. No i no zbliżamy się do tysiąca subskrypcji i tak sobie pomyślałem, że może zrobić live'a na tysiąc subskrypcji, może, może wy jako, jako oglądający, tak, subskrybenci macie jakiś pomysł. I, i w związku z tym pomyślałem, że nakręcę takiego powiedzmy niby krótkiego vloga, żeby po prostu poprosić was, żebyście w komentarzach napisali, jaką, jaką formę byście chcieli na te tysiąc subskrypcji. Czy miał być to live? Nie wiem, nigdy live'a nie robiłem, więc byłby to mój pierwszy live. Czy, czy macie jakiś, nie wiem, konkretny pomysł na, na vloga, jakiego chcielibyście ode mnie dostać w najbliższym czasie? No dzisiaj pogoda jest jaka jest, jest bardzo wietrznie, dlatego też nie sieję wapna granulowanego. Miałem to dzisiaj właśnie zamiar taki, no wziąć się za to wapno, żeby już rozsiać i nie myśleć. No ale wiadomo, w taką pogodę no bez sensu, także wstrzymałem się, robię takie, jest, jest chwila czasu, robię porządki w kojcach w oborze, więc, więc tutaj wyjechałem akurat na pole wywieźć obornik na pryzmę, no i mówię tak, tak coś yy, nagram na szybko, żeby, żeby właśnie, yy, no tak mówię, subskrypcji tam dość, dość szybko przybywa, w ostatnich dniach szczególnie, między innymi na pewno jest to za sprawą Mariusza z kanału Angusy T V, któremu chciałbym podziękować. Widziałem właśnie u niego w piątek bodajże na live'ie, że, że tam gdzieś wypro-, no, promował mój kanał, więc, więc oczywiście odzew w postaci subskrypcji po takim jego uczynku jest, jest duży i, i za to mu wielkie dzięki. Także tak jak mówię, no jest to, jest to bardzo, bardzo jestem z tego zadowolony, że, że zbliżam się do tysiąca subskrypcji. No wiadomo, jest to jakiś powód do zadowolenia dla mnie. Fajnie, że kogoś to interesuje, te treści, także tak jak mówię, jeżeli macie jakiś pomysł, piszcie w komentarzach, co byście chcieli na ten tysiąc subskrypcji. Gdzieś, gdzieś może po weekendzie, no zobaczymy, kiedy, kiedy ten tysiąc by wypalił, ale, ale no coś byśmy zrobili. Czy to ma być vlog, będzie vlog, jeżeli live, to live. Dajcie znać i no i w tym momencie to tyle. Dzięki, na razie, cześć.